Na streamera miesiąca. Kto był najlepszy w październiku? Chinka nawalona jak stodoła ledwo chodzi przez Lukensa Steve'a. Artur Rybsonlol Gębicz. Mocna drama z reprezentantem Polski w Pucharze Davisa, zdobywcą Pucharu Hopmana, finalistą U S Open oraz finalistą French Open i wiele, wiele więcej. Jerzym Janowiczem. Czy Nerdzik ma szansę w batalii z taką osobą? Przekonacie się już dziś. Mokry suchar non-stop pierdzieli, że Xayoo Industries już się rozpadło i każdy poszedł własną ścieżką, że lata ciężkiej pracy się zmarnowały, jednak to on se pyka z Multasem w biuro, a chłopaki nadal utrzymują z sobą kontakt. Między innymi wczoraj Popoluki i młody grali w karty, ale z dodatkową karą wychylenia kielona. Były śmichy, hihi,
Ej, da się zmutowałam, no! Nie zdążyłam.
Ja pierdolę. Nie, nie, dobra.
Przepraszamy teraz.
To prosta na popa.
<laughs> Nie, ale za mało wypiłeś, no nie wierzę, że się nie jąkasz, jak nie wypiłeś.
ale Chineczka, która z nimi grała, nie ma wątroby jak wsiór z Łączek Brzeskich i ledwo stała na nogach.
Dobra, ja, ja robię sobie Z W. Wiecie co? Robię Z W, nie?
E, czemu? Czemu ja się słyszę?
O kurwa, <laughs> chyba.
Stacji może? O kur... no.
Idzie reset chyba.
Całą sytuację uratował jej chłopak, były influencer, który wstrzymał swoją karierę Aki, odcinając internet dziewczynie, która szła po kolejne zapasy paliwa, co by dolać do palnika. Żółta karteczka dla wieśniaka z Łączek. Nafcia ma duże ego. Za duże, żeby poradzić sobie z prostymi problemami. Od niedawna głośno zrobiło się na Twitchu o pewnym ziutku poprzez Shota, jak został znokautowany. Wydawało się, że będzie to powiew świeżości i nowy zadymiarz, jednak jest to typowy rodzaj streamera, który robi patologię i według wielu profesjonalistów z Twitcha prędzej czy później dostanie permabana. Już wielu takich było. Gostek ostatnio ma nawet po pięć tysięcy widzów i niektórym z influencerów leci piana z pyska, a innym ego nie pozwala na ogarnięcie sytuacji. Patostreamer ostatnio zaczepia Nafcie, na co ta odpowiada rozwścieczona, dając mu atencję i tańcząc do muzyki, którą ziutek jej gra.
Nafcia. Ty kur... Jeba... Boostowana przez kur... Frania.
Dawno chyba w nie dostajesz, zamknij mordę i kurwa nie otwieraj nikomu drzwi, bo jeszcze cię...
Jeba... Kurwa, co się Frania boostowała była.
No, się na Frania boostowałam.
I najgorsza streamerka na Twitchu, najnudniejsza.
No, mega, mega. Stary, chyba ci się kurwa przestawiało. Zsij i kurwa, ciągnij. I przestań się kurwa mnie boostować i mnie wstawiać do tytułów. Śmieciu.
A to wszystko przez jej ego. Wiecie, czemu cancel culture nie działa w Polsce? Bo nie potraficie zrobić najprostszej rzeczy.
Ale to nie koniec jadu w dzisiejszym odcinku, bo Artur rybsonlol Gębicz miał potężną dramę z reprezentantem Polski w tenisa. Nerdzik nagabywał na mistrza Polski, niepotwierdzone plotki mówiły, że jakoby Nerdzik mówił, że Janowicz jest cienki bolo i Iga Świątek rozjebałaby go w tenisa patelką i ogólnie cisnął pompę z dumy narodu.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Jak to się do- dodaje?
Streamer, nic tu się nie otworzy na głównym ekranie.
Jednak widzowie chyżo donieśli na Cipsona samemu szanownemu panowi Janowiczowi, a ten zainteresował się sprawą.
Ten link sobie zobaczę. Co to kurwa w ogóle jest? Co to kurwa jest? No jakiś gość chce gra w Lola. I co z nim?
Co to jest za gra w ogóle, no?
Nerdzik oczywiście obsrał zbroję, jak dowiedział się, że Janowicz obrał go na swój celownik. Ostatecznie okazało się, że to zwierzyna z czatu ustawiła tą aferę.
Swego czasu, jak byłem młodszy, młodsz, młodszym sportowcem, był pan dla mnie wielką, wielką inspiracją. Napisałem.
Niosą surową karę? Kara chłosty i wycieczka na kolanach do Częstochowy?
Dobra, maluz, dobra, jest! K***a, piątka zbita z Janowiczem. <laughs> Ja p... Nie, serio, słuchajcie, dwa tygodnie time outa, jakby krzyczysz takiego, że paletka ci w dupę, <laughs> coś takiego. Nie, to jest przesada, k***a. To jest jakbyście pisali do Igi Świątek jakieś pojebane rzeczy w moim imieniu.
Ale Gębicz to magnes na afery, bo wybuchło pierwsze powstanie niepełnosprawnych i wszczęli oni debatę o Rybsonie, więc ten dołączył na Discord i skonfrontował mikrostrajmera. Rybson, który już od dłuższego czasu mocno obrywał za Cypka i jego nikczemne poczynania, pomimo rozstania się z nim już wiele miesięcy temu, nadal jest z nim kojarzony i dużo osób chce, by ten ogarniał swojego ucznia, lecz nie wiedzą, że matematyka to już daleka przeszłość i Rybson poddał się nad próbą reformacji niepełnosprawnego strajmera, gdyż ten nie wykazywał chęci do nauki, zmiany i robił swoje, często przy tym kłamiąc i robiąc głupków ze strajmerów, co chcieli mu pomóc. Gębicz, widząc, że niepełnosprawni dyskutują o nim, dołączył na Discord i wytoczył potężne działo, sugerując, że Cyprian być może powinien zakończyć po prostu karierę w internecie, bo ten mu nie służy.
Ja, ja, ja tylko powtórzę pytanie, dlaczego się nie, czy nie, nie zadałeś sobie nigdy pytania takiego, że na przykład ten internet robi ci krzywdę i że wiesz, może, może, lep, może lepiej byłoby...
A w Stary, to jest moje życie, moja sprawa, moje...
No tak, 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 tak.
I nie się moje życie, kurwa.
Ale, ale stary, a, ale, ale potem to ja dostaję k***a, znowu wiadomość na Instagramie, że znowu komuś fiuta wysłałeś.
Powiedziałem ci raz i nie wpierdalaj się w moje życie.
I mam cię ogarniać.
I to samo ja, to samo ja. Stary, mam chyba z dwadzieścia linków na czacie, zaraz...
Wejdź, stary, wyjdź, wyjdź ty i wyjdź ty, bo ja ci nie jestem.
Aha, aha, okej, dobra, to wychodzimy, Rybson, to miłego streama, Rybson.
Do widzenia. Ja nie będę, kurwa, tylko pamiętaj słowo, że on cię wykorzysta, kurwa.
Bardzo Cygus? <laughs> A!
Tak. Aha, aha, no, to nie...
Ja to cię tak wykorzystałem!
A nie.
Ja to cię tak wykorzystałem, człowieku! Ja to tych wszystkich widzów mam dlatego, że oni tu wszyscy na matematykę z mikrocypkiem czekają. Wcale ku... to nie jest tak, że człowieku robisz tę matematykę i to ty z tego miałeś największe profity.
Jak widać, Cyprian również wjechał z grubej rury, ale następnie po ataku na Rybsona próbował znowu ubrać buty ofiary i powiedział, że najlepiej jak ci dwaj nie będą mieli wspólnych interakcji. Jednak słychać też zazdrość i żal, że Rybson promuje teraz inną osobę.
A takie tego no, ja cię nie będę obrażał ani nikogo.
No.
Pójdźmy w swoją stronę, dobra?
No tak, ale ja, ja teraz poszedłem do Cygusa i jeszcze jak ty grasz takie głupotki, to aż szkoda nie, szkoda nie porozmawiać.
Pamiętaj, pamiętaj, że ty nie bądź taki, że on cię później e, będziesz mówił, wiesz.
Ale kto mnie wykorzysta? Cygus?
No, oczywiście.
Jak miałbym go...
Kto to wszedł? Kto to...
Co? Jakbym miał go... Co?
Cyprian wysnuł swoją teorię o tym, kto pociąga za sznurki i robi mu całe życie pod górkę.
No,
A, czyli w się, że cię porównują do Cypka, tak?
Tak, i na, jakby od, odniosę się do tego na live i Mikrocypek to
Okej.
stary, stary, pierwsze,
zauważył i...
Mhm.
pierwsze jedną rzecz. Ja wiem, kto ci to wysyła i to cię dopuszcza do tego, żebyś się kurwa ze mną pokłócił. Ja ci powiem jeden raz, dwa razy ci nie będę powtarzał.
Ale nie jestem z tobą pokłócony, jeżeli ci to od...
A ta osoba, ta osoba tu jest. Doskonale wiesz, co to jest.
Co kur... Dobra, nie, to... Ty łajzo je... Nic nie rozmawiałem na twój temat z Cygusem! Ty myślisz, że wszystko, co cię złego spotyka w twoim życiu, to jest moja wina.
Nie, słuchaj, skąd kurwa widzowie, tak, jaki on, że on takie akcje się rozwala.
E,
No się chyba tylko ty wiesz o tym, kurwa.
O czym?
Granie ofiary i robienie kogoś innego Voldemortem nie dawało jednak rady, a Cipson nadal powtarzał to samo. Cyprianowi internet niestety szkodzi.
Jak wysyłasz komuś fiut, na tej koleżance z randek, tak?
Temat.
Co?
Odpierdol się od mego chuja i ty pilnuj swoją admuszę. Pozdrawiam cię. Serdecznie.
Ale, roz, ale rozumiesz, że to nie jest tak, że ja tylko czekam, aż ktoś mi wyśle twojego f***a i jestem zadowolony, tylko do mnie piszą ludzie, bo mnie kojarzą z tą, że ja jestem ten bardziej rozgarnięty z naszej dwójki, jak robisz matematykę i nie, ale daj mi kończyć, daj mi kończyć.
Dobra, stary. Dobra.
I jak komuś wysyłasz f***a, to ja potem dostaję wiadomość, ogarnij mikrocypka, bo wysyła mi f***.
Mikrocypek, widząc, że jego techniki nie działają na czat ani streamera, którzy się na nim poznali, postanowił na koniec być miły i pozdrowił nawet Awmuśkę.
No mów.
No właśnie. Także Rybson, Weź już ode mnie odmów się i ty to
<laughs> Dobrze, pozdrowię od ciebie, dobrze, pewnie.
Nagle był przyjazny w stronę Rybsona, lecz zaklinacz nie jest z pierwszej łapanki. Ostatni raz sugerując, że internet jest destrukcyjny dla Cypriana.
No, ja ogólnie, Cyprian, uważam, że yy, dobrze by ci zrobiło, jakbyś przede wszystkim przestał oglądać po...
Ale powiem, moja sprawa, gdzie ja, co ja robię, tak?
Tak, tak, no tak, jakbyś przestał oglądać po... No i nie możesz mówić do kogoś, żeby nie, nie mówił na twój temat, jak tobie tak łatwo przychodzi yy, mówienie na temat innych. Już ile razy, na przykład, ale ile razy, ale, ta, ale nie, nie mówię, że na mój temat, nie mówisz na mój temat, ale na przykład na temat jakiejś dziewczyny, na przykład mówisz, że jest brzydka, że ma słabe cycki, że ma fajną dupę.
Ale ja, ale to ja się wypowiadam na twój temat. Ale dobra, ale, ale ja tylko, ale ja nie powiedziałem tego złośliwie, stary. Bo mnie widzowie poprosili o to.
Ale nie, ale to nie, ale nieprawda, nikt cię nie podpuszczał nigdy.
Kurwa, ty się nie, nie kłóć się, nie kłóć.
W ogóle, ja przecież z tobą w ogóle, ja z tobą, ja z tobą w ogóle nie gadam, z tobą w ogóle nie gadam przecież. Raz przyszedłem do ciebie zapytać tylko, czy nie myślałeś na tym, żeby odejść z internetu dla swojego dobra. Jak do...
Ale nie odejdę.
No jak dostałem kolejne zdjęcie berła, no to nie odejdziesz, no i chuj no.
No i tutaj redakcja poniekąd się zgadza. Pamiętamy, jak Cypek potrafił okłamać całą Polskę i robić głupków z osób, co go broniły. Ponadto Rybson ma rację też w innych kwestiach. Powinien ktoś mu się dobrać do tego telefoniku i komputerka, poblokować te wszystkie zbereźne filmy, które piorą mu banie, bo osoby z YouTube'a nie wiedzą tyle, co widzowie z Twitcha, ale berło banińskie regularnie lata na czacie, pod coraz to nowszymi linkami. Nasz film nic tu nie zmienia. Regularnie po czatach streamerów z setkami, tysiącami oglądających udostępniane są coraz to nowsze zbereźne czyny streamera, który nie wiadomo po co to robi. Ale to nie koniec dzisiejszych newsów, działo się sporo więcej. Randombrus na randce z ukochaną wstawił nową fotkę na Instagram z różą w zębach. Czy kobieta odmieni Gerbera? Japczan zwyciężył milionerów streamerów Davida Tibijskiego zadymiarza. Ogrom szotów duetu głupi i głupszy.
Powiedz mi, ile było między dwoma wojnami.
Dobra, między dwoma wojnami, wojnami.
Nie wiem. Zamykaj to.
Dobra, mogę tak zrobić, ale masz na obliczenie dwadzieścia sekund.
Dobra. Mogę kalkulator odpalić?
Stoper. Yy, w głowie, ja też w głowie obliczę, czekaj.
Nie, nie! Nie obliczaj w głowie, błagam cię!
dwa plus...
Policz kalkulatorem.
Dobra. Między pierwszą a drugą wojną światową było czterdzieści jeden lat. czterdzieści jeden lat. Odpalam stoper.
Stop, nie odpalaj stopera.
A nie, czekaj. Stop, stop, stop.
Niemożliwe to jest.
Cofam to. Między pierwszą a drugą wojną <laughs> światową.
Bo ja wiem, kiedy była druga wojna.
Dobra, różnica była... Kuźwa, dwa plus trzy.
Czekaj.
No policz to na kalkulatorze, błagam cię, dziecko.
Dobra, dobra.
A jak już mowa o projektach, to kurde jest nieco grubo widzowie, bo jest już piątego listopada i trzeba głosować na najlepszego streamera października. Redakcji przychodzi do głowy jedynie Davidek, który serio się postarał i odbił od dna. Young Multi, który zrobił dress to impress konkurs dla widzów na najlepsze przebranie. No i w sumie to ten niesforny Gębicz, który miał challenge z Mamonem i wygrał Mistrzostwa Polski w Lola. Tym razem nie damy wam głosować na Xayoo i Gucia i paru innych streamerów, na których głosujecie bez powodu. Gutek wyjątkowo niska liczba widzów i nawet jego oddane community narzekało na Baldura non-stop, Xayoo nawet nie odpalił w tym miesiącu, więc byłby przypał, jakby wygrali, bo trolujecie w ankiecie, ankieta jest w opisie, a my spadamy. Dzięki za dono i na Raesa.